Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj o asertywności i o prawie do odmowy. Niby taki temat oczywisty i wydaje się, że wszyscy wiedzą, o co chodzi i pewno dlatego tak bardzo chcę go pogłębić, bo pewno dlatego, że chcę trochę nam rozwiać pewne mity i trochę w służbie porządku zrobić chaosu. Odmawianie to najczęściej kojarzona z asertywnością umiejętność. W zasadzie większość naszego społeczeństwa sprowadza asertywność do mówienia nie. Oczywiście, po pierwsze, asertywność nie sprowadza się do odmawiania, obejmuje różnorodne inne umiejętności prezentowane w relacjach z innymi, a które służą wyrażeniu siebie. A po drugie, jako że raz będąc w zgodzie ze sobą będę odmawiać, a innym razem będę się zgadzać, no to asertywności z pewnością nie możemy sprowadzić do samej odmowy. Ale z uwagi na skojarzenia asertywności z odmową, podróż po asertywnych prawach postanowiłam rozpocząć właśnie od prawa do odmowy. I jeszcze potrzebuję powiedzieć, że w tym podcaście nie będzie o tym, jak konstruować komunikat asertywnej odmowy. Temu przeznaczam inny, osobny podcast, a na temat tego, jak brzmi odmowa, która spełnia kryteria asertywne, jakimi zasadami powinniśmy się kierować, budując tekst asertywnej odmowy, czy też jakie części budują taki komunikat, o tym wszystkim potrzebujemy pamiętać, ale innym razem. Dzisiejszy podcast jest o uznawaniu prawa do odmowy. Uznawaniu prawa do odmowy niezależnie od wszystkiego. W zasadzie bez tego każdy asertywny komunikat będzie sztuczny, niespójny, niespójny na poziomie komunikatu werbalnego i niewerbalnego i ostatecznie w związku z tą niespójnością po prostu się nie obroni. Dla odmiany natomiast, jeśli prawdziwie zinternalizujemy prawo do odmowy, dla zbudowania prawidłowego, asertywnego komunikatu odmowy nie będziemy potrzebować żadnych wskazówek, instrukcji czy zasad, czyli generalnie jeśli rzeczywiście to prawo do odmowy, które jest podstawą asertywnej odmowy, będzie nam bliskie, będziemy czuli je w trzewiach, będzie logiczne, będzie spójne z nami, To teksty asertywne same nam się pojawią. Nasze zasoby komunikacyjne są wystarczające do tego, żeby zbudować poprawny, asertywny komunikat, również komunikat odmowy. Kwestia skojarzenia z nich ich w sposób właściwy, a ten wyznacza spójność wewnętrzna, spójność z prawami asertywnymi. Zaczynamy więc od prawa do odmowy. We wcześniejszym podcaście podkreślałam, że asertywnie to jest w służbie własnych praw i w poszanowaniu cudzych. Potrzebujemy więc przyjrzeć się dokładnie, co to oznacza. A ja zapraszam Ciebie do spotkania ze sobą w tym temacie zdecydowanie, do dokładnego rozpoznania, jak to z Tobą rzeczywiście jest, jeśli chodzi o dawanie prawa do odmowy sobie i dawanie prawa do odmowy innym. Kiedy myślimy o sobie, zastanawiając się, czy dajemy sobie prawo do odmowy, to zwykle bierzemy pod uwagę jedną, no może dwie perspektywy. Podobnie, kiedy zastanawiamy się, czy innym dajemy prawo do odmowy. Dlatego ja zapraszam Ciebie dzisiaj do podróży w nieznane, do spojrzenia na siebie, a może nowych dla siebie perspektyw. Najpierw o prawie do odmowy, które dajesz sobie. Jedną z najbardziej dostępnych nam perspektyw myślowych o własnej asertywności jest perspektywa odbiorcy. Ona często wystarczy do wyjaśnienia, dlaczego rezygnujemy z zachowania asertywnego względem kogoś. Uruchommy tę perspektywę na moment. Czy dajesz sobie prawo do odmowy, niezależnie od tego, kim jest ten odbiorca twojej odmowy? Czy myślisz o tym, komu miałbyś odmówić? I myśląc o tym, to właśnie odbiorca jest weryfikatorem twoich decyzji o zareagowaniu asertywnym lub niezareagowaniu asertywnym. Osoba asertywna daje sobie prawo do odmowy niezależnie od tego, kim jest proszący. Niezależnie od tego, kim jest proszący. I tak, wiek odbiorcy. Czy masz prawo odmawiać niezależnie od wieku osoby, która ciebie o coś prosi? Starsza pani. Czy jej możesz odmówić? Dziecko prosi ciebie o coś. Tak mu zależy. Czy masz prawo mu odmówić?
Płeć odbiorcy. Tutaj może widzisz różnicę, jeśli znajdujesz swoją gotowość do asertywności lub nie. Czy mężczyźnie można odmawiać na jego prośby? Kobiecie, która prosi, wolno odmawiać? Płeć odbiorcy. Kolejna perspektywa. Poziom zależności od odbiorcy. A jeśli czujesz się zależny od kogoś, kto kieruje do ciebie prośbę, czy to okej odmówić tej osobie? Może nie wypada. Mamie, od której czujesz się zależny emocjonalnie. Albo jesteś nieletni, mama czegoś od ciebie oczekuje. Czy masz prawo odmówić? A jak ktoś jest zależny od ciebie, twojego portfela na przykład, to wtedy masz większe prawo odmówić tej osobie, czy nie? Teraz kolejna perspektywa. Perspektywa wzajemności. Ta perspektywa nie jest już taka typowa w naszym myśleniu, ale ważna. Dotyczy ona tego, na ile uważamy, że mamy prawo odmawiać, jeśli inni nam nie odmawiają. Osoba asertywna daje sobie prawo do odmowy, niezależnie od tego, czy proszący też kiedykolwiek nam odmówił. Co do zasady, osoba asertywna daje sobie prawo do odmowy, niezależnie od tego, czy proszący też kiedykolwiek jej odmówił. Może być tak, że ktoś zawsze mówi nam tak, a i tak nie znika nasze prawo do odmowy. No na marginesie nie znika prawo do odmowy, a pojawia się lęk przed stratą relacji z uwagi na brak naszej wzajemności. Ale o tym innym razem. Decyzja innych o mówieniu tak na nasze prośby to decyzja innych. I każdy ma prawo do własnych decyzji, ponoszenia za nie odpowiedzialności również każdy ma prawo. Ale to nie nasza odpowiedzialność. Cudze tak nie nakłada na nas obowiązku powiedzenia tak, ponieważ my jesteśmy odpowiedzialni za własne reakcje i nie mamy prawa innych konsekwencjami własnymi obarczać. Weźmy przykład. Małżeństwo rok rocznie wybiera miejsce na wakacje. On chce nad morze, ona w góry. On mówi, może pojedziemy w góry, a ona mówi tak. I tak przez kolejne 4 lata. W piątym roku ona mówi, może tym razem nad morze.
A on mówi nie, wolę w góry. No i teraz jest najciekawsze. Jeśli ona nie bierze na siebie odpowiedzialności za własne decyzje, to ma żal, że odmówił, co powoduje, że nie daje mu prawa do odmowy. Za odczucia, które się w niej rodzą, może obwiniać siebie i jego. Może to wyrażać lub nie, ale poczucie skrzywdzenia przez niego zostaje. A on w tej sytuacji może czuć się oszukany. Być może gdyby miał 4 lata wcześniej, gdyby wiedział 4 lata wcześniej, że ona mówi tak, nie będąc w zgodzie ze sobą, to podjąłby inną decyzję o miejscu wakacji. No ale nie miał szans na wybór. Kolejna perspektywa, którą warto przeanalizować, to perspektywa liczby odbiorców. Niektórzy mówią, że czym innym odmówić jednej osobie, a czym innym odmówić całej grupie. Wciąż odmowa kojarzy się nam z robieniem komuś czegoś złego. O ile rozumiem taki sposób myślenia, nawet wiem, skąd się wziął, o tyle żałuję, że nie wyposażamy się w dodatkową perspektywę, równie prawdopodobną. Wracając do przykładu z małżeństwem decydującym o miejscu wakacji. Czy mniej złe jest mówić tak, kiedy się myśli nie i przez to wysyłać sygnał akceptacji, jakby mówić komuś, że wyjazd z góry jest dla mnie okej, niż mówić nie, kiedy się myśli nie, a dzięki temu mówić drugiej osobie, co jest dla niej ważne i tworzyć szansę, że ten mąż zdecyduje się wybrać morze? No i jeśli myślimy o odmowie jako robieniu czegoś złego, to tym gorzej się czujemy, czyniąc zło wszystkim, a nie tylko jednej osobie. Dodatkowo, a może przede wszystkim, nie chcemy być postrzegani jako ci, co czynią zło, a już tym bardziej nie chcemy być tak postrzegani przez grupę. No, o tych postrzeganych konsekwencjach to jeszcze innym razem. Niezależnie od naszych schematów myślowych, skojarzeń odmowy z dobrem czy złem, co do zasady mamy takie samo prawo odmawiać jednej osobie, co całej grupie. I teraz pytanie, jak to jest u ciebie z tym prawem? Czy masz gotowość powiedzieć nie, myśląc nie, niezależnie od ilości odbiorców swojej odmowy?
Jeśli spotkanie całego zespołu, jest takie spotkanie, szef prosi o pracę w nadgodzinach, wyjaśnia, że projekt jest ważny, że trzeba go pilnie dopiąć, że trzeba się teraz wysilić. Wszyscy się z nim zgadzają, a ty myślisz, że nie chcesz tak się poświęcać. To czy uważasz, że w takiej sytuacji masz prawo odmówić? Wszyscy się zgadzają. A jeśli cała rodzina chce jechać w góry, to nadal masz prawo odmówić? Czy przy tej statystyce cała rodzina i ty, to już nie masz prawa? No dobrze, warto przemyśleć w temacie odmowy jeszcze jedną perspektywę. Perspektywę postrzeganych konsekwencji dla odbiorcy. Bywa, że odmawiamy sobie prawo do odmowy, jeśli konsekwencje tej odmowy mogą narazić proszącego na negatywne konsekwencje. Czasami sam proszący mówi nam o tym, co straci, jeśli mu odmówimy. Albo mówi o tym, że jesteśmy jedyni, którzy mogą mu pomóc. I co wtedy? Na ile jest dla nas okej odmówić w tego typu sytuacji? Czy odzywa się w nas ten kawałek, który nazywa się powinienem uratować? To pewno ten sam, który pozwala nam czuć się ze sobą lepiej dzięki czynom bohaterskim. No i pewno i nic w tym złego, pod warunkiem, że jesteśmy wolni od potrzeby odwzajemnienia nam naszego bohaterstwa. Okej, czasami jednak wpadamy w pułapkę, chcemy słyszeć, że jesteśmy jedyni, wyjątkowi i wystarczy dobrze uargumentowana prośba, byśmy odebrali sobie prawo do odmowy. No i zastanów się, czy przypadkiem nie mówię o tobie. Z perspektywą i prawem do odmowy, albo raczej odmawiania sobie tego prawa do odmowy, kojarzy mi się jeszcze perspektywa stałości zachowań. Niektórzy mówią, że teraz to jest już im trudno odmawiać, bo zawsze mówili tak. I boją się usłyszeć, a ty teraz co? Zawsze się zgadzałeś, a teraz nie? Co z tobą i co się stało? W sumie mamy prawo odmawiać, niezależnie od wszystkiego. Ale tutaj potrzebuję powiedzieć dodatkowo, że mamy prawo zmieniać zdanie. I to prawo powinno nam ułatwić myślenie o tego typu sytuacjach. Życie się zmienia, my się zmieniamy. Zmieniają się nasze preferencje, zmieniają się nasze potrzeby i wiele czynników na to wpływa.
Ta sama czyjaś prośba dziś może wywoływać we mnie ekscytację, choć przez lata budziła niechęć. Te same góry mogą dziś być postrzegane przeze mnie z zaciekawieniem, choć przez lata widziałam je wyłącznie jako ciężar. Nasze potrzeby zmieniają się i to wystarczy, żeby w zgodzie ze sobą raz było tak, a innym razem nie. No dobrze, nie byłabym sobą, gdyby przy okazji zaproszenia do analizy uznawania przez ciebie praw pominęła kwestię konsekwencji odmowy. Konsekwencją zachowań asertywnych, tym wszystkim konsekwencjom zachowań asertywnych dedykuję inny podcast, natomiast tutaj chciałabym wyjaśnić, że czym innym jest dawanie sobie prawa do, a czym innym jest ponoszenie konsekwencji tej odmowy. I wiem, że lęk przed konsekwencjami naszej odmowy potrafi być jedynym i wystarczającym czynnikiem rezygnacji z zachowania asertywnego i powiedzenia tak, podczas gdy myślimy nie. Może jednak dla własnego komfortu psychicznego warto pielęgnować sobie prawo do odmowy oraz prawo do każdorazowego decydowania, czy chcę z tego prawa w danej sytuacji skorzystać. No dobrze. Dotychczas mówiliśmy o dawaniu sobie prawa do odmowy. Natomiast osoba asertywna daje sobie i innym prawo do odmowy. I to jest bardzo ciekawy wątek, bo dawać innym prawo do odmowy oznacza uszanowanie, oznacza akceptację w sytuacjach, kiedy inni mówią nam nie. Doświadczenia moich klientów i moje własne pokazują, że jeśli inni widzą moją zgodę na ich nie, to łatwiej im przyjąć moją odmowę. Dlatego też warto zainwestować ten kawałek swoich przekonań, który dotyczy praw innych do mówienia nam nie. I tutaj chciałabym uruchomić w Tobie te same perspektywy myślowe, choć z odwrotnego punktu widzenia. Mamy perspektywa odbiorcy. Czy tak każdy może Ci odmówić? Niezależnie od wieku? Dzieci Twoje mogą Ci odmawiać? Albo niezależnie od poziomu zależności. Jak jesteś nauczycielem, to czy uczniowie mają prawo powiedzieć Tobie nie? Jakie myśli wtedy przechodzą Ci do głowy? Jakie emocje się budzą? Jak reagujesz? I Czy twoja reakcja mówi o dawaniu przez ciebie im prawa do odmowy? A jak jesteś szefem i podwładni odmawiają ci wykonania zadania, to to jest dla ciebie okej? Jak reagujesz? To była perspektywa odbiorcy. Teraz perspektywa wzajemności. Czy to jest okej dla ciebie, że ktoś tobie odmawia w ważnej potrzebie, mimo że ty zawsze zgadzałeś się na jego prośby? Co wtedy rodzi się w twojej głowie? Złość? Poczucie traktowania nie fair? A może jesteś tak samo spokojny, jak słyszysz nie, co jak słyszysz tak? To była perspektywa wzajemności. Ta perspektywa, do której Ciebie zapraszam, to również perspektywa konsekwencji dla Ciebie. Cudza odmowa może wiązać się ze szkodami dla Ciebie albo brakiem korzyści, na których Tobie zależy. I czy tak samo jest dla Ciebie okej, jak ktoś odmawia Ci wtedy, kiedy masz alternatywne sposoby zaspokojenia swojej potrzeby i jak proszący jest jedynym, który może je zaspokoić? A kiedy czujesz niemoc, to co z uznaniem przez ciebie cudzego prawa do odmowy? Podejmowana wcześniej perspektywa liczby uczestników, liczby odbiorców Twojego zachowania. Ona jest również użyteczna, jeśli przyglądamy się dawaniu innym prawa do odmowy. Czy tak samo okej jest dla nas, jak ktoś mówi nam nie w cztery oczy, co jeśli mówi to nie przy innych? Jak z jego prawem do odmowy, kiedy odmawia nam dziecko, a słyszy to cała rodzina i ciocia i ojciec nasz i starsze rodzeństwo? A kiedy pracownik mówi przy całym zespole, że nie chce przyjść w sobotę do pracy? Czy to dla ciebie równie okej, jak wtedy, kiedy to mówi w twoim gabinecie i bez świadków? Zastanów się. Jeszcze jedna perspektywa myślowa warta uruchomienia tutaj to perspektywa stałości zachowań. Tylko tym razem zachowań innych, tych, co odmawiają nam. Czy dajemy innym prawo do zmiany zachowań? Do tego, że dziś mówią nie na naszą prośbę, choć zawsze na taką prośbę się zgadzali. No bo przecież my, wysyłając prośbę do nich, byliśmy już przyzwyczajeni do tak. I tego tak i tym razem się spodziewamy. A tutaj pada nie. Tym razem nie. Jak wtedy z naszą gotowością do uznania, że ktoś miał prawo nam odmówić? No dobrze.
I czas na małe podsumowanie. Prawo do odmowy to prawo, które należy się każdemu. Uznanie tego prawa jest podstawą naszych asertywnych reakcji. Co znaczy? Co znaczy uznanie tego prawa? Uznawać znaczy uważać, że jest okej mówić nie na prośby innych, niezależnie od tego, kiedy i kogo odmawiamy, a z drugiej strony okazywać szacunek do innych, którzy nam odmawiają, niezależnie od tego, kim są, kiedy to robią i jakie są konsekwencje dla nas ich odmowy. Okazywać szacunek z kolei oznacza nie mieć pretensji, nie karać emocjonalnie na przykład za odmowę, nie wspominać o swoich tak, których ktoś nie wziął pod uwagę, odmawiając nam, nie szykować odwetu w postaci naszego nie na pierwszą prośbę tego, który nam teraz odmówił, albo nie opowiadać osobom trzecim o nikczemności tego odmawiającego. Uznawać cudze nie oznacza rezygnować, nie oznacza rezygnować z własnych potrzeb. Nie oznacza rezygnować z proszenia i to jest też warte zapamiętania. Ktoś, kto mówi nam nie, to nie ten sam, który mówi nie proś więcej. W związku z tym, jak chcemy uznawać cudze prawo do odmowy, to nie znaczy, że mamy przestać prosić. I z tym Was zostawiam i dużo przemyśleń życzę w temacie prawa do odmowy.